Jesteśmy już nad wodą tego kanału. Przepiękne miejsce. Ale proszę zwrócić uwagę, dzisiaj wcale nie jest tak ciepło. Woda na pewno nie jest jeszcze ciepła, a dzieci się kąpią. Ja cię nie mogę. Niesamowite rzeczy. Tak wygląda turystyka w Belgii, bo tutaj można jeździć, można biegać, no i jak widzimy, można pływać. Proszę bardzo, bąbelki kąpią się, ja cię nie mogę. Na pewno nie chciałbym dzisiaj jeszcze, za wcześnie, dopiero trzeci dzień jak mamy pogodę. Jasna cholera. Ależ to odważne dzieciaki. I tutaj też nie wiadomo, jaka ta woda jest do końca. Ale kurczę, no i to dziewczyna chyba pływa. Jezu, słodki, no nieźle. Idziemy dalej. Nie wiem, ale pewnie będzie skok do wody na główkę. Jestem ciekaw, czy skoczy. No dawaj, kolego. Ej, ten mały go może popchnie? <laughs> Nie. Dawaj, kolego. Lutuj. Też się tak pływało. Ja z moimi sześćdziesięcioma dwoma latami wcale się nie boję, skoczyłbym na pewno na głowę. Lubiłem zresztą pływanie, miałem wyniki, ale to było bardzo dawno temu. No, pokaż, koleś. No skoczy, skubaniec, przepięknie. No tylko szkoda, że nie na głowę, tylko na nogi. Ale coś fajnego wyskoczyło nam. Jak to fajnie mieć ze sobą aparat, można coś zawsze ciekawego dojrzeć. Teraz mamy widoczek z góry. Proszę bardzo. Jeżdżą ludzie na rowerkach. W oddali mamy cmentarz. Tak to wygląda. Cmentarz tutaj jest normalnie, bez żadnych kwiatków, wazoników i tak dalej. Jest to zachowanie Belgów normalne, nie w Polsce, gdzie przesada, wystrój się liczy na grobie, a tu chodzi o to, żeby pamięć była wtedy, kiedy trzeba, trzeba odwiedzić ten grób i żeby było fajnie. A w Polsce jest przesadzone. U mnie w mojej miejscowości to jest siedem bodajże kwiaciarni koło cmentarza. I te biedne babcie idą i kupują kwiaty, co tylko mogą, żeby ustroić, bo sąsiadka zrobiła też pięknie, więc ja muszę mieć pięknie. Znicze, nie znicze, jest to w sumie w miesiącu pewnie bardzo dużo pieniędzy. Tak wygląda Belgia od środka.
W tej chwili jak patrzymy, to tak jakbyśmy płynęli w stronę śluzy wczorajszej, wczorajszej, cośmy oglądali, więc jest tam pewnie ze dwa trzy kilometry, ale nadal jest to kanał, ten, który właśnie jest wyżej o te siedemdziesiąt trzy metry. Proszę bardzo. Tutaj jest moja niunia obok mnie, najsłodsze serduszko, ale nie chcę jej pokazywać, bo jest troszeczkę zła na mnie, że chcę ją nagrywać, ale w sumie troszeczkę chociaż niech ma. O, będzie na moim pięknym filmie, a co? <laughs> No ślicznie. Na pewno kiedyś zobaczycie mnie. Nie jest to wcale fotogeniczny facet. W tym wieku to się tylko wygląda i nic więcej. Ale na pewno się kiedyś przedstawię w całej osobowości. Proszę bardzo, dzieci się kąpią nadal. Naprawdę jest to niespotykane w tym czasie. I z taką jeszcze zimną wodą prawdopodobnie. Wiatr trochę szumi. Nie wiem, czy się to dobrze nagra, ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Pięknie to wygląda. Są to niesamowite ujęcia. Proszę bardzo. O, troszeczkę pod słońce, nie wiem też, no aparat nie jest zły, ale trochę pod słońce pewnie jest gorzej, ale nie jest chyba najgorzej. Tereny są przepiękne. Tutaj przebywamy, tutaj możemy sobie oddychać świeżym, fajnym belgijskim powietrzem.